Witajcie. Na szybkości informacja o nowym walorze, jaki się pojawił dzisiaj na Poczcie Polskiej. Chodzi o walor Polonia Warszawa, czyli mamy klub sportowy. Jest to kontynuacja walorów z zeszłego roku. W zeszłym roku zostały wydane również walory sportowe Ruchu Chorzów i Jagiellonii Białystok. Ten, który został wydany dzisiaj, nakład, ile on to ma? 135 tysięcy sztuk, cena 3,30, czyli standardowy list po Polsce, standardowa cena. Sądzę, że warto kupić, bo bardzo fajne grafiki mają. Naprawdę ten znaczek na przykład Ruchu Chorzów z zeszłego roku został wybrany jako najładniejszy znaczek w Polsce. Dlatego no, można mieć do kolekcji, bo to jest raczej kontynuacja, tak to mi się wydaje. Dlatego uważam, że warto kupić. Przypomnienie dla tych, którzy nie wiedzą albo nie słyszeli, do 2 grudnia sklep internetowy Filatelistyka Poczta Polska ma inwentaryzację. To powoduje, że nie możecie tam kupić żadnych znaczków. To znaczy możecie zamówić te, które zostały wydane przed chyba 12 listopada, więc te, które zostały wydane po tej dacie, czyli na przykład ten znaczek dzisiejszy, niestety nie pojawi on się tam w sklepie aż do 2 grudnia, bo do tego czasu mają inwentaryzację. Także jeśli będziecie chcieli coś kupić nowego, wydanego w ostatnim czasie, w ostatnich powiedzmy 2-3 tygodniach, no to musicie poczekać do tego 2 grudnia, aż to się pojawi w sklepie. Oczywiście te znaczki są dostępne w sklepach filatelistycznych. Na początku będą dostępne w tych pocztowych, potem jak te prywatne sklepy filatelistyczne kupią te znaczki, to będą dostępne również w sklepach internetowych i tych stacjonarnych. Więc tutaj do Was należy decyzja, czy czekacie na tą publikację w internecie, czy gdzieś szukacie po sklepach. No mam nadzieję, że w internecie będzie, że to nie jest tak, że w tym czasie, gdy mają inwentaryzację, to w ogóle wyprzedadzą wszystkie znaczki. Chyba nie. Chyba to będzie. Także no ja liczę na to, bo mi się niestety nie udało kupić poprzedniego waloru TBS Armia Andersa, także no liczę na to, że pojawi on się w internecie 2 grudnia. Tak samo właśnie z tą Polonią Warszawa. Ona też się teraz nie pojawi w internecie, pojawi się dopiero 2 grudnia. Mam taką nadzieję. Także to tyle. Te walory naprawdę warto kupić. Ja sobie będę kupował, planuję kupić tą Polonię Warszawę. No niestety Ruchu Chorzów i Jagiellonii Białystok nie mam. Aczkolwiek Ruch Chorzów, czyli ten najładniejszy znaczek Polski 2020 roku, jest dostępny na stronach sklepów internetowych, więc myślę, że można nabyć. To wszystko. Dzięki wielkie, lecę dalej. Cześć!